Masz prawo wiedzieć. Zaprasza Jarosław Put.
Cześć, witam Was kochani wszystkich bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z cyklu Masz Prawo Wiedzieć na naszym YouTube'owym kanale pod tą samą nazwą. Po pierwsze chciałbym Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za Waszą obecność, za to, że subskrybujecie nasz kanał, za to, że komentujecie, że jesteście aktywni. Oczywiście naszych nowych odbiorców, słuchaczy chciałbym zachęcić do tego samego, do tego, ażebyście zechcieli subskrybować kanał, no i oczywiście całą naszą ekipę, naszą paczkę namówić do tego, ażebyście zechcieli wcisnąć magiczny YouTube'owy dzwoneczek. Sprawi to ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że będziecie przez YouTube informowani o tym, że jakąś nową treść zamieściliśmy. Także warto być nie tylko subskrybentem, ale również użytkownikiem tego magicznego, fajnego dzwoneczka YouTube'owego. Dzisiaj, nasi kochani odbiorcy, chciałbym się skupić na temacie bardzo takim nowym, nośnym, ciekawym. Wiele odcinków popełniłem, zrobiłem tutaj na kanale, jeśli chodzi o omawianie treści związanej z rentą socjalną, dodatkiem dopełniającym, różnych tych świadczeń dla osób z niepełnosprawnościami. No jeden z naszych właśnie subskrybentów, między innymi oczywiście, było też paru moich przyjaciół i znajomych, dopytuje mnie, jak wygląda kwestia ewentualnego dorabiania sobie do renty socjalnej i przy okazji mając ten dodatek dopełniający, czyli co wtedy, kiedy pracuję na jakimś, załóżmy, umowie o pracę, mam rentę socjalną i teraz jeszcze dodatkowo będę dostawał dodatek dopełniający i jak to się przełoży na ewentualne jakieś tam potencjalne zmniejszania tych świadczeń, być może zawieszania. I poproszono, żebym się tym tematem zajął. No właśnie, kochani, ubezpieczenia społeczne to jest temat, nie ukrywam, przepraszam, obrzydliwy. Nie ukrywam, że nie jest to w gestii moich zainteresowań, no ale cóż zrobić? Trzeba się tym tematem zająć, poświęcić chociaż chwilkę. Dlatego też postanowiłem nagrać jeden konkretny, taki skondensowany odcinek. Pewno wyjdzie nam troszkę przydługawy, ale lepiej dla mnie, słuchajcie, zmieścić się jakby w jednym odcinku, niż męczyć się z tym ZUS-em, z tym wszystkim w dwóch czy trzech odcinkach. Więc no, pytanie, kto z Was kocha ZUS? <laughs> Pytanie bez odpowiedzi. Piszcie w komentarzach, może pod tym odcinkiem. No właśnie, ale przejdźmy do rzeczy może. Jeśli chodzi o kwestię dorabiania sobie do renty socjalnej i teraz dodatku dopełniającego, to tak naprawdę kwestia tych wszystkich ewentualnych potrąceń, zmniejszeń, czyli jaki to będzie miało wpływ na rentę socjalną, ewentualnie dodatek dopełniający, jest to uregulowane w ustawie oczywiście na początku co do zasady o rencie socjalnej w artykule 10 jest napisane ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że renta socjalna i dodatek dopełniający podlega ewentualnym zmniejszeniom czy zawieszeniom na tych samych zasadach co inne świadczenia z ZUS-u, czyli na przykład renta z tytułu całkowitej niezdolności do pracy, Co jest opisane treścią artykułu 104 ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Wam może, kochani, tutaj tylko wkleję treść tego artykułu, żebyście sobie zobaczyli, tak poglądowo. Nie ukrywam, że co do zasady ta materia jest obrzydliwa i szacun dla tego, kto to wszystko zrozumie, przeczyta i będzie w stanie coś powtórzyć. Więc ja się postaram Wam to wszystko omówić może swoimi słowami. Generalnie chodzi o to, że jeśli osoba pobiera rentę socjalną i teraz dodatek dopełniający i pracuje, to ważne jest to, żeby pilnować pewnych kryteriów dochodowych, przychodu, które to przychody będą wpływały z czasem na pomniejszanie lub zawieszanie renty socjalnej. I teraz jak to wygląda? Jeśli rencista socjalny, który pobiera dodatek dopełniający, przekroczy 70% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, to to świadczenie rentowe i przy okazji dodatek dopełniający będzie proporcjonalnie zmniejszany. Będę to o tym mówił za chwilkę w dalszej części tego odcinka. Natomiast jeśli rencista socjalny, który ma dodatek dopełniający, przekroczy 130% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, to prawo do renty socjalnej i dodatku dopełniającego zostanie jakby utracone w ten sposób, że zostaną mu te świadczenia zawieszone. To jest bardzo ważne. Natomiast zanim przejdziemy do tych progów, do tych zasad pomniejszeń, ile, co i jak, warto powiedzieć chociaż w paru zdaniach takie przykładowe w ogóle przychody, które mają wpływ na ewentualne pomniejszanie czy zawieszanie renty socjalnej i dodatku dopełniającego. I między innymi można tutaj odnaleźć przychody związane z działalnością, no jaką, gospodarczą. Tak? Gdybyście prowadzili swoją indywidualną działalność gospodarczą, to przychody z tej działalności będą brane pod uwagę, jeśli chodzi o te kryteria do ewentualnego pomniejszania renty socjalnej i dodatku dopełniającego. Innym przychodem, który również ma wpływ, to będzie, kochani, umowa o pracę, umowa zlecenie, umowa agencyjna. Jeśli na przykład jesteście na świadczeniu chorobowym, na macierzyńskim, opiekuńczym, to również te przychody z tych świadczeń będą brane pod uwagę przy kryteriach, które będą miały wpływ na zmniejszanie lub zawieszanie renty socjalnej i dodatku dopełniającego. Natomiast jeśli byście mieli przychody związane na przykład z umową o dzieło, taką samodzielną, tak, no to oczywiście z racji, że umowa o dzieło nie jest ozusowana, tylko jest i wyłącznie odprowadzana zaliczka na podatek dochodowy, to ta umowa o dzieło nie będzie brana pod uwagę, czyli przychody z tej umowy. Natomiast bardzo ważna informacja, gdybyście, kochani, pracowali u jakiegoś pracodawcy, mieli tam załóżmy umowę o pracę, zarabialibyście przychód, na przykład, nie wiem, wymyślam, 5000 brutto i z tym pracodawcą dodatkowo zawarlibyście umowę o dzieło, to wtedy od tej umowy o dzieło również będzie odprowadzany nie podatek, to oczywiście swoją drogą, ale będą składki na ubezpieczenia społeczne, czyli ten przychód też by się sumował, czyli też będzie miał znaczenie Na ewentualne pomniejszanie i zawieszanie renty socjalnej i dodatku dopełniającego. To jest bardzo ważne. Czyli jeśli jest to umowa o dzieło lub zlecenia ze swoim pracodawcą, albo gdybyście byli związani z inną jakąś firmą, ale wykonywali te usługi na rzecz tego swojego pierwotnego pracodawcy, to również te przychody z umowy o dzieło czy innych umów, na przykład tych zlecenie, będą brane pod uwagę. To jest bardzo, bardzo ważne, kochani. I teraz warto powiedzieć, jak wyglądają te kwestie tych progów, jakie to są kwoty, które będą powodowały ewentualne pomniejszanie lub zawieszanie renty socjalnej i dodatku dopełniającego. I otóż, kochani, to się zmienia kwartalnie, co 3 miesiące jest to publikowane, te progi, i tego warto też pilnować. I na dzień dzisiejszy, czyli do lutego tego roku, czyli do końca lutego, kryterium to pierwsze, czyli jest mianowicie ni mniej, ni więcej tylko takie, w kwocie 5713 zł 20 groszy, czyli jeśli przychód z umowy o pracę, z działalności gospodarczej i tych wszystkich innych, o których mówiłem, przekroczy tą kwotę, to renta socjalna i dodatek dopełniający będzie zmniejszany o tą kwotę ponad tą, o której teraz powiedziałem przed chwilką, prawda? Czyli ponad tą kwotę, jeśli zrobicie, załóżmy, nie wiem, 6 tysięcy, to ZUS Wam pomniejszy różnicę między te 5713 zł 20 groszy, a tą, którą zarobiliście, i ta kwota będzie pomniejszona po pierwsze od renty socjalnej, ale po drugie również od dodatku dopełniającego. To jest tak samo, prawda? Natomiast jeśli byście zarobili, załóżmy, nie wiem, no 6 tysięcy, tak, to znowu kwota ponad ten próg, czyli 5713 zł 20 groszy, tak, ta różnica będzie potrącana od renty socjalnej i dodatku dopełniającego. Tak jest do tego kryterium maksymalnego. Natomiast warto powiedzieć, że przewidziano w przepisach ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych kwotę maksymalnego potrącenia, czyli nawet gdybyście zarobili, wymyślmy, no nie wiem, 9700 zł na przykład, tak, albo 10 tysięcy brutto przychodu, to ZUS nie może Wam potrącić z renty socjalnej i dodatku dopełniającego więcej niż 890 zł, no, z groszami małymi, które mi oczywiście teraz uciekły. Więc to jest maksymalna kwota potrąceń. I ta kwota maksymalnego potrącenia, czyli te 890 zł z groszami, będzie potrącona z renty socjalnej i z dodatku dopełniającego, jeśli ta osoba ten dodatek oczywiście posiada. Więcej się, jak mówiąc kolokwialnie, potrącić nie da, pod warunkiem, że nie przekroczycie, kochani, tego maksymalnego progu, czyli w tej chwili 10 610 zł 20 groszy, to jest ten próg, który sprawi, że jak przekroczycie przychody ponad tą kwotę, to renta socjalna i dodatek dopełniający zostanie Wam zawieszony, czyli nie będą Wam te świadczenia wypłacane. Tak to wygląda. Czyli to jest te 130% maksymalnego, nie maksymalnego, tylko przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia. Czyli jeśli ten Wasz przychód osiągnie tą kwotę 130%, czyli na dzisiaj 10 610 zł 20 groszy, to stracicie prawo do pobierania renty socjalnej i dodatku dopełniającego. To jest bardzo, bardzo ważne, kochani. Tak to wygląda na dzisiaj. Natomiast oczywiście tych różnych świadczeń jest wiele, tych przychodów, które sprawiają na ewentualne pomniejszenia również. W tym krótkim odcinku nie jesteśmy tego w stanie omówić, dlatego też może pod tym filmikiem dla osób, które mają ten sam problem co ja, czyli kwestia wzrokowa niestety, tak, że nie jesteście w stanie sobie tego odczytać, zamieścimy Wam może tutaj do pobrania w pliku te wszystkie rzeczy, o których ja mówię, które tutaj w grafikach wyświetlam. Ewentualnie, kochani, zachęcam Was również, że w razie jakichś pytań, bo nie, tak jak powiedziałem na początku, te kwestie ubezpieczeń społecznych są obrzydliwie skomplikowane, obrzydliwie nieciekawe, no ale warto, wiadomo, dopytywać pod kątem indywidualnych jakichś tam potrzeb. Każdy z nas przecież może mieć różne źródła przychodu i lepiej coś dwa razy sprawdzić, niż potem, kochani, zwracać świadczenie, prawda, które zostanie nam wypłacone. Dlatego też zachęcam Was w razie potrzeby do zadzwonienia na infolinię ZUS-u pod numer telefonu 22 560 16 00 i oczywiście poprosić o konsultację, kochani, z panią, tak, czy z osobą, która na tej infolinii jest, no i do tego jest przeznaczona, tak, żeby nas informować. Oczywiście, jeśli chcielibyście taką poradę bardzo indywidualną, skonkretyzowaną co do waszej osoby, no to niestety musicie mieć to aktywne konto jakby usługi telefonicznej, tak? Czyli na własnym profilu na PUE ZUS warto uruchomić tą identyfikację poprzez infolinię. Wtedy będziecie się mogli zidentyfikować loginem, hasłem i ta pani będzie miała wgląd w waszą osobistą sytuację, bo jeśli tego nie zrobicie, zadzwonicie bez zidentyfikacji, no to niestety będziecie mogli uzyskać tylko informacje ogólne, natomiast wasza jakby sytuacja osobista no nie będzie mogła być przedmiotem tej rozmowy z paniami z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Kochani, pokrótce myślę, że to jest tyle. Mam nadzieję, że wszystko szczegółowo jakoś tak w miarę omówiliśmy, że wiecie, jak to wygląda. W razie jakichś pytań oczywiście zachęcam do komentowania pod tym filmikiem, zachęcam do ewentualnego pisania do mnie. Jestem oczywiście otwarty na jakieś takie rozmowy face to face, nie ma żadnego problemu. Zachęcam oczywiście do tego, żebyście polubili nasze media społecznościowe, czyli Fundacji Wyrównywania Szans i jak również profilu Masz Prawo Wiedzieć. No i jeśli macie życzenie i chęć, żeby ja również był w grupie waszych znajomych czy przyjaciół, to oczywiście zachęcam, żeby mnie na Facebooku odnaleźć i w ten sposób będziemy tworzyć tą fajną ekipę, która tworzy ten nasz kanał Masz Prawo Wiedzieć. Tymczasem bardzo serdecznie Wam za wszystko dziękuję. Zachęcam jeszcze raz do bycia z nami, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu Masz Prawo Wiedzieć.